Witajcie w Smak Sztuki. Dzisiaj parzymy herbatę Lung Ching, czyli słynną herbatę z Chin, z prowincji Hangzhou. I chciałbym zacząć bardzo ciekawą legendą, którą znalazłem w książce Czajnikowy pana Rafała Przybyloka. Posłuchajcie. Cesarz Xianlong, pragnąc zbliżyć się do swego ludu, pojawił się z wizytą nad jeziorem Sihu, gdzie w okolicy świątyni rosło 18 krzewów herbacianych. Cesarz zauważył zrywające z nich herbatę młode, piękne kobiety. Wczesnowiosenna aura i widok zbieraczek zaparły dech w piersiach młodego władcy. Urzeczony postanowił przyłączyć się do dziewcząt i zaczął wraz z nimi zrywać herbaciane listki. Nagle jednak doniesiono mu, że jego matka zachorowała i prosi go o powrót. Natychmiast wybrał się w drogę i dotarłszy na dwór, udał się niezwłocznie do matki. Ta od razu poczuła miłą woń unoszącą się wokół cesarza. Po chwili Xianlong przypomniał sobie o herbacie, którą zbierał, a która wciąż była w kieszeni. Cesarzowa poprosiła, by mogła się jej napić. Okazało się, że napar uleczył jej dolegliwości, a uradowany cesarz ogłosił owe 18 krzewów krzewami cesarskimi i każdy wiosenny zbiór Lung Ching trafiał na dwór. To jest jedna z 10 najsłynniejszych herbat chińskich, właściwie zawsze wymieniana na pierwszym miejscu. Bardzo ciekawe listki. Zobaczcie, jak one wyglądają, te listki. Są bardzo charakterystyczne. Takie przygniecione, robione w woku. O, proszę bardzo. Tak wyglądają. Mnie przypominają smocze pazury. Pytanie, co Wam mogą przypominać te liście, ale najważniejszy jest ich smak. I teraz skupmy się na smaku i opowiem Wam, jak smakuje. Mam już zaparzoną tę herbatę tutaj w czarce, a zatem skupmy się. Jest bardzo delikatna, właściwie zupełnie niewyczuwalna goryczka, natomiast taki pyszny, owocowy, rześki smak. Czysty smak zielonej herbaty, taki bardzo klarowny, bardzo taki wiosenny mi się kojarzy. Nazwałbym ją właśnie delikatna i rześka. Zupełnie bez goryczki, bez cienia goryczki. Co ciekawe, ta herbata jest bardzo łatwa w parzeniu. Nawet parząc ją wrzątkiem, nie zniszczymy tej herbaty, nie spowodujemy zgorzknienia. No jest to za sprawą właśnie jej sposobu produkcji, dlatego że jest robiona w woku i przygniatana gorącym metalem, właśnie ścianką woka, dzięki czemu po prostu nie jest wrażliwa na wysoką temperaturę.
Ale jeśli chcemy ją zaparzyć profesjonalnie, to zaparzmy ją po prostu temperaturą 80-90 stopni, wtedy będzie idealnie. I parzmy ją na przykład 2-3 minuty, oczywiście dwu, nawet trzykrotnie. Także cóż, zachęcam do spróbowania, zapraszam do naszej herbaciarni na degustację. No, jeśli nie braliście udziału w kompendium filmowym naszym, to pod filmikiem w opisie jest link. Możecie wziąć udział w ciekawym przedsięwzięciu, w ciekawym projekcie. Po prostu przyjść do nas i opowiedzieć o herbacie, o tym, co czujecie, co w trakcie degustacji wyczuliście. Oczywiście wystarczy dosłownie jedno, dwa zdania. Natomiast jest to przygoda, a dla nas będzie to naprawdę nieoceniona pomoc w tworzeniu filmików właśnie o naszych herbatach. Także wszystkiego dobrego i zacznijcie pić dobrą herbatę, bo to jest naprawdę fajne.